Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Scena przedstawiona w Ewangelii dzisiejszej uroczystości to opowieść o pierwszym znaku, jakiego dokonał Jezus. Przynajmniej w Ewangelii Jana pierwszym. Zwykła ludzka uroczystość, wesele. Zamieniając wodę w wino, Jezus włącza ją w wielkie Boże plany. Pokazuje, że oto spełniają się zapowiedzi proroków o uczcie, którą w czasach ostatecznych przygotuje wszystkim ludom Bóg. Ta przyziemna, zdawałoby się, troska o wino na weselu jest znakiem, że Bóg nie zapomniał o swoich obietnicach, że ciągle chce dla człowieka, każdego, jak najlepiej. Ale tego znaku by nie było, gdyby nie zaufanie sług. Posłuszni matce i synowi zrobili rzecz, wydawałoby się absurdalną. Jednak dzięki temu ich posłuszeństwu stał się cud. Warto pamiętać, cuda się dzieją, jeśli zaufamy Bogu i zrobimy, co każe.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.